Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Ja, szanowni państwo, po raz kolejny przepraszam za moją formę i za moje gardło i mój głos, natomiast to jeszcze chwilę potrwa. Natomiast jest dużo ciekawych wiadomości. Onet doniósł wczoraj o godzinie siedemnastej czterdzieści cztery taki tekst. Ściśle tajny proces w sprawie operacji C B A i krewnego Przemysława Czarnka. To jest pan redaktor Sebastian Białach. I znowu wbijemy drobną szpilę pani Dominice Długosz. Pani redaktor Długosz, pani widzi, jak się cytuje? Nie boli. Nie można. Naprawdę, żyje się dalej. Jedziemy dalej. Kierownictwo Centralnego Biura Antykorupcyjnego nie zgodziło się na zdjęcie klauzuli ściśle tajne.
Pan Tomasz Strzelczyk teraz, no po prostu się nie zgodził. No.
No dobrze, ale poczekajmy, bo jeszcze zapyt- Tomek, zapytamy jeszcze za chwilę, kto jest szefem pana Strzelczyka.
Panie Tomaszu, co jest z panem?
E, ściśle tajnych z materiałów, w których są podsłuchy między innymi Mariusza P., krewnego Przemysława Czarnka oraz byłego przewodniczącego Rady Miasta Lublin Piotra Kowalczyka.
Nikt.
To oznacza, że proces będzie się toczył za zamkniętymi drzwiami. Właśnie w tej sprawie polityk PiS kłamał, że nie utrzymywał kontaktów z krewnym zatrzymanym przez służby, chociaż wcześniej dzwonili do siebie z aż sto dwadzieścia sześć razy. Nie wyrażam zgody na zniesienie klauzuli ściśle tajne z nośników wskazanych we wniosku. Tak brzmi decyzja szefostwa C B A. C B A w sprawie wniosku lubelskiego sądu o odtajnienie materiałów z operacji służb. To oznacza, że media nie mogą uczestniczyć w rozprawach, podczas których odtwarzane zostaną nagrania podsłuchów. Jak ustalił Onet, kiedy Mariusz P. był na podsłuchu C B A, służby rejestrowały kilkadziesiąt rozmów z Przemysławem Czarnkiem. Z tym samym przemysł, panem Mariuszem P., którym Czarnek twierdził, że nie utrzymuje kontaktów. Kiedy przedsiębiorca oszukany przez krewnego polityka PiS w mediach społecznościowych poprosił go o pomoc, dwa dni później dostał telefon z C B A. Takich więcej historii znajdziesz na stronie głównej Onetu. Natomiast, szanowni państwo, e, wracamy do teraz głównego pytania, które dzisiaj podajemy. Panie ministrze Siemoniak, czy pan zdradził pana Donalda Tuska? Czy pan, nie wiem, może nie wie o tym, że podlegające panu Centralne Biuro Antykorupcyjne odmawia w likwidacji, odmawia dziennikarzom dostępu do takiej sprawy.
W likwidacji, porozmawianej, w likwidacji.
Sprawy, która może przesądzić o wynikach wyborów prezydenckich, ponieważ może pokazać zakres e, po prostu korupcji zarówno samego C B A, jak i również e, polityków PiS. Panie,
Dla kogo pan robi, panie Siemoniak? Dla kogo pan robi? Dla U N?
nie, bo to jest proste pytanie. Albo pan o tym, to dwie rzeczy.
<laughs> Takie dziwne pytanie.
Jeżeli pan o tym nie wie, to, to nasz materiał, który się ukaże o ósmej trzydzieści e, we wtorek, Myślę, że w tym momencie natychmiast powinien skutkować e, pańską decyzją o tym, żeby wezwać do siebie szefa C B A, pana Tomasza Strzelczyka, żeby zmienił decyzję w tej sprawie, żebyśmy mogli poznać, żeby wpuścić tam dziennikarzy, żeby to było jawne.
Mhm. Puśćcie do moich spraw, niech to będzie jawne wszystko, ludzie tak samo.
Do naszych.
Ujawnijcie do naszych, ujawnijcie.
My się zwrócimy, panie ministrze Siemoniak, my się do pana zwrócimy z prośbą, aby pan podał do publicznej wiadomości, ile razy byliśmy inwigilowani przez służby specjalne, ile razy służby specjalne wnosiły o e, użycie techniki operacyjnej wobec nas i na jakiej podstawie. Ile razy sądy się zgadzały, ile razy sądy się nie zgadzały i będziemy tego się bardzo mocno domagać. I będziemy się tego też domagać w kampanii prezydenckiej. My wierzymy w to, że Polska, w której prezydentem będzie Rafał Trzaskowski, nie dopuści nigdy do powtórzenia tego, co się działo za prezydentury Andrzeja Dudy.
I zlikwiduje w końcu to C B A, w którym osiemdziesiąt procent jest propisowskie. Po prostu.
No, Tomku i e, państwo, wszyscy wiemy, e, że to jest po prostu kpina, żeby kierownictwo C B A w likwidacji, jak podkreśla Tomek, po, po roku iluś miesiącach e, blokowało,
Błagam. Po cyrku z panią Burda-Kwiatkowską, Janku, po tym cyrku, gdzie ona chroniła y, te dane Pegasusa, śmiała się z komisji. Teraz to wy sobie jaja robicie z sądu. Sąd chce odtajnić, bo mówi, że można, wy mówicie sądowi, że nie wolno. Co wy, co wy to robicie? Panie Siemoniak, pan się zgadza? Znowu następne, kolejny przyszedł i, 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 i nagle Konrad Wallenrod mówi, że nie wolno? Znowu broni tę organizację? Wiecie jaką? To jest coś niebywałego. To jest coś niebywałego. Już jedna pani Siłała za to się pożegnała ze stanowiskiem. Teraz pan pełniący obowiązki Strzelczyk dalej to robi? Dalej?
jeszcze raz, to jest, szanowni Państwo,
Boi się pokazać, bo nie chce pokazać. Dla kogo pracuje? Dla kogo pan pracuje, panie Siemoniak? Dlaczego, dlaczego Strzelczyk pracuje? Dla kogo? Dalej dla Kaczyńskiego robicie?
tego przypo...
Dla, dla grubo rżniętego kryształu Wąsika?
Tomku, to żart, który mało kto rozumie poza internetem, natomiast e,
Ludzie są bardzo mądrzy i rozumieją.
ja, oczywiście. E, natomiast e, tu chodzi o to, żebyście Państwo zrozumieli sytuację, w której obecnie sądzona jest sprawa, w której e, sąd chciałby, żeby to było jawne. I obecne kierownictwo C B A, podlegające panu Tomaszowi Siemoniakowi, ministrowi e, spraw wewnętrznych, a także koordynatorowi do spraw służb specjalnych, dwa posty ministerialne, Ni z tego, ni z owego po prostu trzyma cały czas stronę
Żeby ochronić Czarnka
Czarnka i PiS.
i PiS.
I teraz zastanówmy się, dlaczego, bo szanowni państwo, pokazanie to jest tak, szanowni państwo, Tomek chce, żeby wszystkie sprawy jego były jawne. Żeby wszystkie dowody, które rzekomo pani na przykład prokurator Anna Siwiec zgromadziła przeciwko niemu, były jawne.
Tak jest.
Żeby to, co oni, żeby pokazali, z czym poszliście do sądu, na czym żeście dostali po prostu jedenaście miesięcy aresztu, pokażcie to. Jakie to jest mocne.
I, I pierwsza sprawa tak samo, a ja wam odpowiadam. I pierwsza sprawa tak samo. Całość moich spraw niech będzie jawna. Za co żeście mnie udręczyli tyle czasu i dalej dręczycie? Dlaczego w, dalej stosujecie wobec, wokół mnie zakryte punkty obserwacyjne i dlaczego dalej mnie śledzicie? Dlaczego jeździliście za mną znowu w niedzielę? Dlaczego się zrobili? I przecież to, to są kpiny. Wiecie, mnie, mnie aż szkoda wam, wam tych buzi pokazywać, szczególnie tej pani w Volvo, tym C P R rejestracja. Szkoda, bo, bo głupio jej się zrobiło. Ludzie, po co to jest robione? I znowu pan, panie Siemoniak, sprawa w sądzie już ruszyła. Jest sprawa w sądzie rejonowym dla miasta stołecznego Warszawy. Sprawa karna, którą obiecałem, że złożę, bo pan się tak zachował wobec niej tak brzydko. I sprawa jest. sto dwadzieścia trzy K sto dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć jest tam. Teraz niech pan użyje wszystkiego, czego pan może, żeby ten sąd nie ruszył, bo ja będę próbował składać wniosek o cofnięcie panu immunitetu. Wiem, że to, to, to uchylenie, uchylenie.
Uchylenie, uchylenie.
Wiem, że to nic nie da, ale nie wiem, czy dla pana taka przyjemność jest.
Czy Tomku, nie wiemy, czy nic nie da. Może na przykład się okaże, że niektórzy posłowie Koalicji Obywatelskiej.
Jest ja jak będę się głupio czuł, jak Siemoniakowi PiS uchyli immunitet, ale ja to muszę zrobić. A ja to muszę zrobić w imię kur...
Ale nie, PiS myślę, że może...
zasad. Rozumie pan? W imię zasad. Zrobię.
Ale ja, ja myślę, że PiS to może głosować za, za utrzymaniem akurat, ale ja bym się zdziwił, nie zdziwił, gdyby się nagle okazało, że współ, e, po, znaczy, że posłowie koalicji nagle mogą zmienić zdanie. Ale to zobaczmy.
Zobaczymy.
E, Szanowni Państwo, jeszcze raz wracamy do historii, która jest opisywana. Posłuchajcie dalej. Nie wyrażam zgody na zniesienie klauzuli ściśle tajne z nośników wskazanych we wniosku. Decyzja jest podyktowana koniecznością ochrony środków, form i metod czynności realizacji wykonywanych przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Szanowni Państwo, to niedługo będzie gigantyczny skandal polegający na tym, że my zyskaliśmy już w tej chwili z Tomkiem dowody e, pozwalający nam powiedzieć, że Centralne Biuro Antykorupcyjne zwerbowało w dwa tysiące dziewiętnastym roku w maju obrończynię Tomka Szwejgierta, która następnie przez kolejne cztery lata rządów PiSu po prostu regularnie za pieniądze.
Doprowadziła mnie do aresztu, drugiego aresztu razem z Wąsikiem i z panią prokurator.
I, I to mamy do czynienia, szanowni państwo, to jest działanie tak nielegalne.
Razem.
To jest działanie, o którym Maciej Wąsik teraz chodzi i opowiada, że to jest paraliż pracy służb specjalnych. Znaczy koleś, który, szanowni państwo, bo wszyscy ludzie, żeby było to jasne, wszyscy ci, którzy widzieli ten werbunek w kontekście obrony Tomka i wiedzieli, kim jest werbowana osoba, wszyscy ci powinni dostać zarzuty. Bo tego jeszcze nie wiemy, ponieważ to na przykład nie jest w sprawach Tomka widoczne, to jest widoczne w sprawie Pegasusa.
Tak.
I dlatego w sprawie Pegasusa stosowanego przeciwko Tomkowi e, e, próbuje się utajnić akta, ponieważ e, oni uważają, że Tomek z, nawet z anonimizowania będzie wiedział, o co chodzi, więc my i tak już wiemy, o co chodzi.
My już wiemy, o co chodzi, my już wiemy, naprawdę. To już jest tylko w imię zasad, żeby, żeby, że szpieg Rubcow mógł obejrzeć swoje akta, a ja nie mogę, tam gdzie ja jestem poszkodowany.
Nie musi.
To tylko tyle dlatego.
Tam jest, tam jest, dochodzi, to, to, ale ta decyzja obecnego kierownictwa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, panie, żeby było jasne, szefie Strzelczyk, bo my jesteśmy uczciwi. My nie wiemy, czy to pan podejmował decyzję, więc niech pan się, przepraszam za określenie, pochyli nad tym materiałem. Jeżeli to nie pan, to prosimy, żeby pan bardzo szybko sprostował i udostępnił i zdecydował, żeby odtajnić te materiały.
Może to Chihuahua jeszcze zrobiła, nie wiem, nie wiadomo. Mhm.
Nie jest to, nie jest to artykułowane, nie wiadomo, na którym szczeblu są podejmowane decyzje, więc bardzo prosimy, dlatego że nie może być takiej sytuacji. Nie będzie takiej sytuacji, że Centralne Biuro Antykorupcyjne, które sobie zrobiło i z siebie, i ze mnie tarczę strzelniczą przez siedem, sześć siedem lat. I szanowni państwo, oni dzisiaj,
Siemoniak zrobił jeszcze w Radiu Rebeliant, zrobił to, to dalszą, tak.
on tylko tyle, on tylko tyle i wyłącznie powiedział, że obecne kierownictwo
Mówiliśmy. Na nas, na redaktorze wiejskim, tak po prostu pokazał.
że obecne kierownictwo służb specjalnych nie jest zainteresowane wyjaśnianiem patologii w służbach specjalnych.
Róbcie sobie co chcecie.
Natomiast, szanowni państwo, przetrwaliśmy za czasów PiSu, kiedy groziły nam areszt w każdej chwili, pozbawienie wolności, więc tym bardziej sobie poradzimy teraz, kiedy, kiedy umówmy się, ten areszt nam nie grozi, no bo nie ma takich odważnych prokuratorów, którzy by podpisali.
Areszt mi nie straszny. Dobra.
Tomku, to tam, ty, ty to udowodniłeś, natomiast umówmy się, że jeżeli na przykład chodzi o mnie, to się PiS nie zdecydował, co Maciek Wąsik teraz ko strasznie mówi, tak, przeżyć, że to było ten błąd, że jego trzeba było dojechać po prostu, że on był tym, który tak, tak Wąsik, tak, ja, ja bym wszystko powiedział, tak, więcej niż wiem.
Przeżyć nie może, tak.
Natomiast posłuchajcie dalej.
Szczególnie jakby się był razem w celi. Trzeba było wejść i samemu przesłuchiwać Janka bez kajdanek.
O tak. Szanowni Państwo, z tymi kajdankami to też jest taki... Kiedyś jak Tomek będzie miał trochę lepsze zdrowie, to, to może nagramy film, Tomek pokaże, jak się szybko zdejmuje kajdanki.
<laughs>
<laughs> Przepraszam.
Tak, no. Liczą, że i ty chory, ja chory, że nie dożyjemy, nie dożyjemy.
Czy nie, ja jestem chory, szanowni Państwo, ale ja, ja wyzdrowieję, spokojnie. Nie, w każdym razie tak, to już trzecia odmowa w sprawie e, odtajnienia materiałów operacji Chryzantema, podczas której działający pod przykryciem agent służb spotykał się z Mariuszem P., krewnym Przemysława Czarnka. E, to właśnie Mariusz P. domagał się miliona złotych łapówki za pomoc w wybudowaniu wieżowca w Lublinie. Mężczyzna powoływał się na wpływy u Czarnka, kiedy ten był wojewodą lubelskim i prezydentem Lublina i Krzysztofem Żukiem. Ja Państwu powiem jedną rzecz. Gdyby było tak, że ja jestem nagrany na powoływaniu się na wpływy u Romana Giertycha na cokolwiek, to szanowni Państwo, ja byłbym zatrzymany i Roman Giertych byłby zatrzymany, wszyscy dookoła byliby zatrzymani.
Właściciel restauracji, w której to było, byłby zatrzymany, jego dzieci, jego rodzina.
Ja, ja Państwu przypomnę historię, którą opowiadałem tutaj parę razy. To był dzień, w którym PiS zwrócił na mnie swoją uwagę. Ja byłem niczemu nieświadomy człowiekiem, który myślał, że PiS nie ma powodu się mną interesować. I to był kwiecień dwa tysiące szesnastego roku. Spokojnie przygotowywałem obiad dzieciom. Zadzwonił do mnie kolega, wspominałem tą historię. Kolega był dziennikarzem prawicowym, wydawcą i powiedział, że ma świetną sprawę dla mnie, która tutaj duże pieniądze, ale musi szybko do mnie przyjechać, bo to nie jest sprawa na telefon. Przyjechał, zaproponował milion złotych dla mnie i dla Romana Giertycha, a bardziej dla Romana Giertycha, ale ja oczywiście tam dostanę jakąś tam z tego część, za to, że Roman Giertych załatwi u Hanny Gronkiewicz-Waltz coś, tam jakąś tam zgodę na, na wybudowanie dodatkowego piętra. Szanowni Państwo, ja posłuchałem faceta, ponieważ rozmawialiśmy tak dosyć nieoficjalnie u mnie na podwórku, to powiedziałem mu, żeby do mnie wysłał maila z, z taką informacją, kto chce płacić, za co konkretnie, komu, jaką rolę tam ma pełnić mecenas Giertych. On mnie spytał, ale jak ty chcesz ode mnie, żebym ja ci wysłał maila? No ja mówię, Maćku, bo się Maciek nazywał, nie chodziło o Wąsika. Mówię, no przecież nie proponujesz mi czegoś nielegalnego. Szanowni Państwo, tyle go widzieli. Potem, jak już wiecie z wcześniejszych tych spraw, ci, którzy słuchali, zadzwoniłem najpierw do Romana Giertycha z informacją pod hasłem było u mnie C B A z milionem złotych dla ciebie. Potem zadzwoniłem do Tomka, tłumacząc, że No, jakby to powiedzieć, jego koledzy przekraczają granice dobrego smaku, bo żeby kogoś złapać na nieuczciwości, to trzeba dać mu szansę, a tutaj żadnej szansy nie było. I teraz, szanowni państwo, popatrzcie teraz na, tym, na, ten, na tą sprawę, którą tutaj mamy. Że mamy faceta, który ma sto dwadzieścia sześć połączeń z Przemysławem Czarnkiem, powołuje się na Przemysława Czarnka i Przemysława Czarnka, który mówi, że nic w tej sprawie nie wie i nie ma, nie utrzymuje kontaktów z krewnym. Oczywiście okłamywanie dziennikarzy nie jest karalne, ale daje do myślenia. Dalej, teraz jeszcze przeczytam fragment tekstu. Przypominam, jest to tekst Onetu, Sebastian Białach. To oznacza, że od teraz proces będzie się toczył za zamkniętymi drzwiami bez udziału mediów. Na salę nie będzie można wnieść urządzeń nagrywających, w tym telefonów komórkowych. Do odsłuchiwania jest kilkadziesiąt godzin nagrań, a Sąd Rejonowy w Lublinie nie dysponuje odpowiednim pomieszczeniem, więc przenoszą się do budynku Sądu Okręgowego. Panie ministrze Siemoniak, panie szefie Tomaszu Strzelczyku, co wam szkodzi, że dziennikarze w czasie kampanii wyborczej posłuchają, jak powoływano się na Przemysława Czarnka?
Ja proszę, żeby również odtajnić, bo jest tajna, tajna sprawa również w specjalnie, specjalnym, specjalnej sali, ta związana z tym, kiedy rzekomo ja miałem złożyć fałszywe zeznania, bo zeznałem, że do mnie dzwonił, chcąc mnie nakłonić do składania fałszywych zeznań Ocieczek, a, czyli były wiceszef C B A, a to przyznał się do tego, że dzwonił do mnie Karpeta. Późniejszy wiceszef C B A. Odtajnijcie tą sprawę, niech przyjdą, niech przyjdą na, te, na tę sprawę dziennikarze, niech wysłuchają, niech wysłuchają.
I zadano pytanie, na czym ma polegać to przestępstwo?
Gdzie tutaj miałoby być składanie przeze mnie fałszywych zeznań? Bo okazuje się, że był taki telefon, że rzeczywiście przyznał się do niego wiceszef C B A. Do ilu ludzi wiceszef C B A dzwonił przed sprawami aresztowymi?
Zatrzymanych.
Tak, i, i po co on do mnie dzwonił? Po, po co? Bo, bo on stwierdził, że, że on tylko dzwonił po to, żebym ja e, pamiętał, żebym zachowywał się w sposób taki e, propaństwowy, godny, no żeby mnie wytłumaczyć, ostrzec. O tak. Rozumiecie Państwo, do ilu ludzi Karpeta tak wyzwaniałeś, tak żeby tych tymczasowo aresztowanych? Znaczy jeszcze prze, przed sprawą aresztową. Tak, do każdego zawsze podnosili słuchawkę, trzymali i trzyma, trzymaliście go, zamiast w tym sieczkarniku, to trzymaliście go w sali sądowej, żeby mu było lepiej, tak? I, i funkcjonariusz zeznał, że podsłuchał rozmowę z obrońcą. Wiecie Państwo, po prostu przyjdźcie na tą sprawę. Ja was, ja, ja bardzo proszę, odtajnijcie, zobaczycie tę paranoję Ile czasu jestem trzymany pod takimi durnymi zarzutami? Tylko po to, żeby taka Pereira, czy taka inna tam Rachonia, czy jak ona tam, czy, czy on tam się nazywa, żeby mu, żeby czy ta Gmyza, czy tam jeszcze reszta tych, tych, tego towarzystwa, żeby oni mówili, że ja składam fałszywe zeznania. No przyjdźcie, posłuchajcie, o co tam jest. I zapytajcie się pani prokurator, dlaczego rozesłała do wszystkich zakładów psychiatrycznych, czy ja jestem zdrowy, czy chory. Takie pytanie. A może on się tam leczył? Proszę państwa, taka paranoja jest. I teraz patrzę na to, co robi dalej pan Strzelczyk. W sprawie Czarnka nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło, panie Siemoniak. Dla kogo pan pracuje? No bo ja pytam poważnie, tak? Dla, dla kogo pan pracuje? Pan sobie może mówić teraz różne rzeczy o tym, jak pan będzie chronił szpital M S W I A, jak pan go chronił w Krakowie. Świetnie pan go chronił, na neurologii ludzi nie mogło przy, przyjmować. Pan stał osobiście i łapał te, tych, tych, prawda, hakerów. To pan zasłużony jest tutaj osobiście. Czy pan osobiście wywalił Gruzinów, mafię tutaj z Polski? Może pan się zajmie, żeby panu te służby popisowskie nie bruździły. Może pan się tym zajmie. Bo oni jeszcze są. Czego pan się boi? Czego pan się boi? Czy wyjaśnił pan sprawę pana Kujawy i sprawę Abrisu?
Tomku, to pozwól teraz.
Dlaczego pan trzyma panią Żochowską, harcerkę Macierewicza?
No właśnie. Szanowni Państwo,
Co, o co tu chodzi? Co tu się dzieje?
wrócimy do tego, jeszcze raz zadajemy pytanie. Panie ministrze Siemoniak, czy pan wie o tym, że ta brak zgody na udzielenie tajnych jest utrzymywany? I takie samo pytanie do pana ministra Tomasza Strzelczyka. Jeżeli pan nie wie, to prosimy, żeby pan to zmienił. Jeżeli panu...
Jak nie wiem.
Tomku, ja jestem, bo ty jesteś ten zły, to ja będę ten dobry. No tak zawsze musi być. No ktoś musi być dobry, z kimś, z kimś trzeba rozmawiać.
Ja jestem bardzo dobry, Janku, naprawdę.
Szanowni Państwo, to
Ja jestem jeszcze naprawdę niezwykle bardzo dobry.
dobrze, ja jestem za tym, ja, ja, ja chcę wierzyć, że oni nie wiedzieli. Szanowni Państwo, Hanzai, Przestępstwo, Jacek Izydorczyk, polecam. E, to jest raz. Mm. Mirosław Szczerba, Baza, Sekrety Tajnej Służby Watykanu. Polecamy. To jest dwa. E, Mistrzowie Kłamstwa, Szpiegowskie historie dwudziestego wieku. Marcin Tyc, polecam. Szanowni Państwo. E, no i oczywiście Metatron. To jest naprawdę wielka książka, świetna książka, szanowni Państwo. Gotowy scenariusz filmowy. Dużo wiedzy, ale przede wszystkim świetnie podanej. Polecamy. I teraz Tomek.
Panie Jarosławie, tutaj ja, ja czytam taki, ja nie wiem, czy to prawda, czy to nieprawda. Sensacja. Już w pierwszej turze są wyniki nowego sondażu prezydenckiego i czytam za Onetem.
Gdyby wybory prezydenckie odbyły się w najbliższą niedzielę, w pierwszej turze zwyciężyłby Rafał Trzaskowski, zdobywając trzydzieści siedem procent głosów. Wynika z sondażu Instytutu Badań Pollster na zlecenie Super Expressu. Prawdziwa sensacja dotyczy kolejnych miejsc na podium. Okazuje się, że do drugiej tury wszedłby lider Konfederacji Sławomir Mentzen z wynikiem dwadzieścia dwa procent. Wyprzedziłby tym samym kandydata wspieranego przez PiS, Karola Nawrockiego, Alf, znaczy to tak dalej, którego wskazało dwadzieścia jeden procent ankietowanych. Panie Jarosławie, to się dzieje, czy nie? Pan ma te swoje badania, znaczy badania, przepraszam. <laughs> Jak to? Jak to? Pana poparcie. Pani Marta się tutaj y, y, włączyła. No tutaj wszystkie ręce na pokład. No jak to jest? No i Alf nie wygrywa? Mentzen panu zabierze partię? No Mentzen panu zabierze partię. No pan sobie chyba nie pozwoli na coś takiego. Zbyszek jeszcze rusza ręką i nogą. Zbyszek teraz sobie przypomni sprawę pana Mentzena, a pan Mentzen sobie już teraz przypomni, kto go szantażował, bo przecież tak łatwo się nie podda. Bardzo ciekawie się robi. Naprawdę, panie Jarosławie, pan Jaryco, po siedemnastej trzydzieści. Ale słyszałem, że Mateckiego mają przenieść gdzie indziej. Kurczę, to niedobrze. Tak jeździć po tych więzieniach. Ja się tyle najeździłem. Naprawdę, szkoda pana Mateckiego. Nie, nie. Trzeba wybudować osobne więzienie dla pisowców, bo naprawdę będzie kogo zamykać. Do więzienia, panie Jarosławie. Do więzienia.
Mm.